Witajcie kochani. Jeżeli chcesz smacznie jeść i nadal chudnąć, to dzisiejszy odcinek będzie właśnie o tym, czyli o diecie ketogenicznej. Dieta keto to kolejna dieta, która zyskuje na popularności w ostatnich latach. Jest to dieta niskowęglowodanowa, która powstała w celach łagodzenia zaburzeń pochodzenia neurologicznego, w tym padaczki, a także zyskała popularność u osób dbających o sylwetkę. Jest to dieta eliminacyjna, w której drastycznie redukujemy ilość węglowodanów, które po prostu zastępujemy tłuszczami. Jeżeli dopiero zaczynasz dietę keto lub po prostu chcesz ją lepiej zrozumieć, to na pewno masz dużo pytań na ten temat, więc w tym odcinku postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania. Dieta keto ma na celu przestawienie organizmu z generowania energii poprzez spalanie tłuszczów, a nie węglowodanów na paliwo. Więc czym jest dieta keto? Dieta keto znacząco różni się od tradycyjnego sposobu odżywiania. Podczas gdy typowa dieta zawiera około 50 do 60% węglowodanów, 15 do 20% białka i 20 do 30% tłuszczów, to dieta keto drastycznie zmienia te proporcje. W diecie keto tłuszcze stanowią około 80, a czasami nawet więcej całkowitego spożycia kalorii. Klasyczna dieta keto to dieta, która składa się w 80% z tłuszczu, a resztę stanowią węglowodany i białko. Jest to dieta niskowęglowodanowa i wysokotłuszczowa, która zmusza organizm do produkcji ketonów, które są wykorzystywane jako źródło energii. Ketony te są wytwarzane w wątrobie z kwasów tłuszczowych. Dieta keto to jest taka dieta, w której organizm wykorzystuje głównie ciała ketonowe jako paliwo, bo znacznie ograniczamy spożycie węglowodanów. Dieta keto dostarcza wystarczająco ilość białka dla wzrostu naszego organizmu, ale niewystarczającą ilość węglowodanów dla potrzeb metabolicznych w naszym organizmie, więc energia pochodzi głównie z wykorzystywania tłuszczu w naszym ciele, który dostarczamy w diecie. Później tłuszcze te są przekształcane w ciała ketonowe, które stanowią alternatywne źródło energii dla glukozy.
A dlaczego w diecie keto należy ograniczać węglowodany? Aby zrozumieć działanie diety keto, to muszę najpierw powiedzieć, skąd Twój organizm czerpie energię. Więc jeszcze raz. W standardowej diecie głównym paliwem dla mózgu czy mięśni jest glukoza, którą dostarczysz, zjadając węglowodany. Za transport glukozy odpowiada insulina. Jednak gdy glukozy jest za dużo w organizmie, to prowadzi to do otyłości lub cukrzycy oraz uzależnienia się od cukru. Dieta keto ma za zadanie odzwyczaić Twój organizm od glukozy i dostarczyć mu tylko minimalną dawkę dzienną, co prowadzi do ketozy. Jeśli nie ograniczysz węglowodanów, to Twój organizm będzie dalej wykorzystywał glukozę zamiast tłuszczu jako główne źródło paliwa, a Ty chcesz przecież, aby wykorzystywał głównie tłuszcze, te ciała ketonowe jako paliwo. Więc jeśli ograniczysz węglowodany, to Twój organizm będzie zmuszony wykorzystywać tłuszcze jako paliwo. Proces ten zachodzi w wątrobie, gdzie tłuszcze rozkładane są na ciała ketonowe, które są następnie wykorzystywane jako paliwo. A dlaczego musisz ograniczyć spożycie białka na diecie keto? Dlatego, że jeśli spożywasz zbyt dużo białka na tej diecie, to w Twoim organizmie może zajść reakcja insulinowa. Jest to proces, który hamuje zdolność organizmu do wytwarzania ciał ketonowych. Ograniczenie spożycia białka, a dokładnie jego ilość, różni się w zależności od osoby i zależy od wielu czynników, m.in. od węglowodanów. A co można jeść na takiej diecie keto? Więc naczelna zasada mówi: jedz tłuszcz, aby spalać tłuszcz. Dlatego podstawowym składnikiem jest mięso każdego rodzaju, oleje, ale przygotowane na zdrowych tłuszczach. Do tłuszczów stosowanych w diecie keto możemy zaliczyć tłuszcze z niektórych orzechów, ryb, owoców morza, jak również oleju kokosowego. Możemy też jeść odpowiednią ilość białka, czyli jeść jajka, ale nie jajka na twardo. Dieta ketogeniczna może również zawierać niektóre warzywa, ale bardzo mało takich warzyw jak na przykład strączkowe rośliny, ziemniaki, banany, takie owoce jak banany, jak napoje różne słodzone, miód, syrop klonowy, suszone owoce i tak dalej.
Ale może zawierać dużo na przykład awokado, kapusty, brukselki, bo trzeba mieć na uwadze ilość cukrów w danym warzywie. Więc należy także zażywać suplementy w tej diecie, na przykład sodu, wapnia, kwasy omega-3 i różne witaminy. W diecie tej nie wolno jeść słodyczy, pić alkoholu. No i oczywiście nie wolno się objadać różnymi kaszami, makaronami, chlebami, bułkami, ciastami różnymi. Nie wolno jeść ryżu, nie wolno pić soków owocowych, bo są słodkie, jakichś słodzonych napojów i tak dalej. Podstawą diety keto jest skład posiłków, czyli stosunek zawartości tłuszczu do białek i węglowodanów. Zaleca się spożywanie 5 posiłków dziennie w regularnych odstępach czasowych, czyli powinny być 3 główne posiłki i takie 2 przekąski w ciągu dnia. A co jeść zamiast chleba na diecie keto? No więc należy jeść jajka, awokado, orzechy, zdrowe oleje i tłuszcze, ryby, ekologiczne mięso, które są bogate w zdrowe tłuszcze i zawierają małe ilości węglowodanów, co czyni je idealnymi dla osób na diecie keto. A co jeść zamiast ziemniaków na przykład na keto? Więc są różne alternatywne zamienniki ziemniaków, które mogą być dopasowane do diety keto. Na przykład ziemniaki można zamienić na kalafiora, który ma znacznie niższą zawartość węglowodanów. Inne warzywa, które można wykorzystywać jako substytut ziemniaków, to może być dynia, cukinia czy nawet bakłażan. Pytanie jest, czy jabłka na przykład można jeść na diecie keto. Należy w tej diecie jeść owoce wyłącznie z niską zawartością węglowodanów. Niestety większość najpopularniejszych owoców ma ich dosyć dużą ilość, więc należy unikać wszelkich bananów, jabłek, gruszek, śliwek, czereśni i wszelkiego innego typu owoców, które są naprawdę słodkie. Są one po prostu zakazane w tej diecie. Jakie więc rodzaje tłuszczu mogę jeść na diecie keto? Wymienianie teraz, może wymienię teraz dobre tłuszcze. Są to olej kokosowy, oliwa z oliwek, ale musi być ta extra virgin, olej awokado, masło organiczne, masło klarowane, oliwki, orzechy włoskie, kokos, bekon, tłuszcz z bekonu, tłuszcz ze skwarkami, czyli tak zwany smalec, no i oczywiście wiele innych.
Ale trzeba podkreślić, że niektóre z tych olejów powinny być stosowane jedynie do sałatek, na przykład oliwa z oliwek lub do takich dań, które nie wymagają gotowania. Natomiast na oleju z awokado można smażyć lub gotować, bo ma wyższą temperaturę dymienia. Musimy zwracać także uwagę na jakość tłuszczów, bo gdy tłuszcze są podgrzewane do określonej temperatury, to wtedy wytwarzają reaktywne formy tlenu i tworzą wolne rodniki, a my tego nie chcemy, bo wolne rodniki mogą utleniać zły cholesterol, co z kolei może uszkadzać wyściółkę naszych naczyń, tętnic i powodować ich stwardnienie, powodować nowotwory itd. Jak wejść w keto? Dieta keto to właściwe wprowadzenie organizmu w stan ketozy, bo tylko wówczas zwiększy się uwalnianie tłuszczu i organizm będzie mógł zacząć traktować go jako źródło energii. Dieta keto znacznie redukuje węglowodany, przez co stężenie glukozy we krwi bardzo spada i wyczerpują się zapasy glikogenu. Wówczas organizm nie ma już wyjścia i zaczyna korzystać z innych źródeł energii, czyli zaczyna się ketoza. Aby wejść w stan ketozy, to należy odwrócić piramidę zdrowego żywienia o 180 stopni, bo podstawą diety będą teraz stanowić tłuszcze, których zawartość powinna sięgać od 60 do 90%. Na drugim miejscu powinno znaleźć się białko, którego podaż powinna być od 15 do 20% diety. No i ostatnie miejsce diety to są węglowodany, w których powinno znaleźć się zaledwie od 0 do 15%. Twoja wątroba szybko rozkłada tłuszcze na energię lub zamienia je w ketony i wtedy Twój organizm ma mniejsze prawdopodobieństwo do ich magazynowania w postaci tłuszczu. Ketony, a nie glukoza, są również preferowanym źródłem energii dla praktycznie wszystkich komórek w Twoim ciele, w tym również mózgu, serca i mięśni. A czym jest ta ketoza? Ketoza to stan metaboliczny, w którym dochodzi do zwiększenia stężenia ciał ketonowych we krwi, bo Twój organizm zaczyna tworzyć energię z tłuszczów, jak już powiedziałam, i wtedy dochodzi do jego spalania, do spalania tego tłuszczu. Czyli ketoza to stan, w którym organizm wykorzystuje kwasy tłuszczowe i te ciała ketonowe jako główne źródło paliwa dla organizmu, zamiast korzystać z glukozy.
Obecnie diety keto stosowane są nie tylko w leczeniu padaczki, ale także cukrzycy, autyzmie, depresji, utracie wagi itd. Coraz więcej źródeł literatury naukowej sugeruje, że dieta keto może być korzystna również w przypadkach niektórych chorób neurodegeneracyjnych, takich jak choroba Alzheimera, choroba Parkinsona, różne nowotwory, czy nawet stwardnienie rozsiane. A teraz jakie są oznaki, że jesteś w ketozie? Skąd będziesz o tym wiedzieć? A mianowicie znajdą się ketony we krwi, będzie pozytywna ilość ketonów we krwi, pozytywne ketony w moczu, oczywiście na początku diety, bo oznacza to, że produkujesz ketony, ale jeszcze ich nie wykorzystujesz jako paliwa. Będzie zwiększone oddawanie moczu. A dlaczego? Bo dieta keto początkowo działa jak środek moczopędny, ponieważ eliminujesz węglowodany, które zatrzymują wodę. Oddech będzie o takim zapachu bardziej owocowym, który pochodzi z produkcji acetonu. Zmniejszony będzie apetyt i zwiększona energia oczywiście oraz poprawa nastroju. A czy dieta keto jest bezpieczna? Więc należy się poradzić lekarza, ale powtarzam, że ketoza oznacza po prostu, że organizm produkuje ciała ketonowe, spalasz wtedy tłuszcze zamiast glukozy, ale trzeba mieć na uwadze, że ketoza może być prekursorem kwasicy ketonowej. A kwasica ta to stan, w którym występuje wysoki poziom ketonów i powoduje wtedy, że nasza krew staje się zbyt kwaśna. Dlatego może to być niebezpieczne dla ludzi z cukrzycą. Trzeba mieć na uwadze również to, że objawy kwasicy ketonowej mogą pojawiać się i nasilać bardzo szybko. Trzeba mieć nad tym kontrolę. Przed wejściem w dietę keto warto wykonać zestaw podstawowych badań krwi, które pozwolą sprawdzić, czy Twój organizm jest gotowy na zmianę diety. Czyli trzeba zrobić morfologię krwi, badanie pracy wątroby i nerek. Ponadto należy wprowadzać dietę stopniowo, a nie raptownie, aby przygotować Twój organizm do zmiany. Niektórzy pytają, dlaczego keto może być złe. No więc jednym z głównych problemów związanych z dietą keto jest jej skrajne ograniczenie węglowodanów. Węglowodany są niezbędne dla organizmu, ponieważ stanowią główne źródło energii dla mózgu i mięśni. Ograniczenie ich spożycia może prowadzić do uczucia osłabienia, zmęczenia, dezorientacji i trudności z koncentracją.
Ogólnie mówiąc, jakie są objawy kwasicy ketonowej? Więc możesz mieć oddech, jak już powiedziałam, o zapachu owocowym, szybki oddech, duszność, szybkie bicie serca, nadmierne pragnienie, niski poziom cukru we krwi, często oddawanie moczu, o którym wspomniałam, niepokój, drażliwość, człowiek się robi taki nerwowy, ból brzucha, nudności, wymioty, zmęczenie, osłabienie organizmu, zawroty głowy, drżenie ciała, pocenie się, dreszcze, no i na koniec dezorientacja, a nawet śpiączka. Należy również wspomnieć o tym, że u osób na diecie keto przez dłuższy czas istnieje ryzyko złamań kości, które wynika ze zmienionych poziomów insulinopodobnego czynnika wzrostu i skutków kwasicy. Kwasica prowadzi do erozji kości, osłabiając je i czyniąc podatnymi na złamania. Lekarze zalecają wtedy stosowanie suplementów witamin i minerałów, takich jak suplementy multiwitaminowe, wapniowe i witaminę D3. Ponadto u osób na diecie keto częstymi powikłaniami są utrata wagi ciała, czasem nawet nadmierna, mogą być zaparcia z powodu niskiej zawartości błonnika w diecie, podwyższony poziom cholesterolu, brak miesiączki lub zaburzenia cyklu menstruacyjnego, ogólne osłabienie, rozdrażnienie, bóle głowy, a nawet wypadanie włosów. A czy keto niszczy trzustkę? Bezwzględnym przeciwwskazaniem do stosowania ketozy są problemy z nerkami, wątrobą i trzustką, ponieważ organy te muszą być w pełni sprawne, aby poradzić sobie z nowym metabolizmem i uwalnianiem ciał ketonowych w tak dużej ilości. Dieta keto nie jest również wskazana dla kobiet w ciąży oraz karmiących piersią. Dieta keto jako sposób na odchudzanie? Czasem tak się mówi i dlatego ludzie wprowadzają tą dietę. Jeżeli znacznie ograniczysz podaż węglowodanów i wprowadzisz organizm w stan ketozy, to będzie to sprzyjać oczywiście gubieniu zbędnych kilogramów. Ketoza pozwala spalać większą ilość tkanki tłuszczowej, ale należy stan ten wywoływać i utrzymywać bardzo rozsądnie, jak również trzeba wiedzieć, jak rozsądnie wychodzić ze stanu ketozy.
Dlatego dieta keto powinna być prowadzona pod okiem specjalisty, bo nie wystarczy tylko ograniczyć węglowodany i zastąpić je tłuszczami. Dlatego, że w diecie tej ważne są odpowiednie proporcje składników, jak również dbałość o prawidłową podaż witamin i innych suplementów. Jakie są zalety tej diety? Dieta keto niweluje uczucie głodu, a więc pomaga w odchudzaniu i zrzucaniu zbędnych kilogramów, o których wspomniałam, no i oczywiście na utrzymaniu odpowiedniej wagi. Wyrównuje ciśnienie krwi oraz spada poziom złego cholesterolu i insuliny. Następuje stan dobrego samopoczucia, przynajmniej tak niektórzy mówią, i uczucie przyjemnej lekkości. Następuje również lepsza praca mózgu, wyższa i dłuższa afektywność i rzadsze uczucie zmęczenia. A na koniec, jak bezpiecznie wyjść z ketozy? Wiadomo, że wychodzenie z jakiejkolwiek diety powinno przebiegać stopniowo, aby nie powstały poważne zaburzenia trawienne. Nie wolno na przykład od razu zajadać się słodyczami lub białym pieczywem po skończonej diecie keto, bo organizm musi bezpiecznie wyjść z ketozy, żeby nie nastąpiły jakieś problemy. A węglowodany należy wprowadzać stopniowo, zaczynając od warzyw i produktów pełnoziarnistych. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do następnych odcinków. Życzę miłego dnia i serdecznie pozdrawiam.